Dawaj pierwszy, no.
Generalnie chciałem podkreślić jedną najważniejszą rzecz, że jeżeli chodzi o to w ogóle w zasady i tak dalej, jak miała przebiec ta walka, ani razu nie rozmawiałem bezpośrednio z nim. Dotychczas, do tej pory kontaktowaliśmy się tylko i wyłącznie przez swoich menadżerów i przez włodarzy Fame MMA. Doszliśmy do już prawie całego porozumienia, że ta walka, obiecujemy wam, że ta walka na 100% się odbędzie.
Konsensusu, no.
Na jakich warunkach przedstawimy je jutro, tak?
No tak, bo musimy, <laughs> powiem tak, śmieszne jest to, że kurwa stałem naprzeciwko Polaka twarzą w twarz i gadaliśmy ze sobą i to już jest popierdolone i nikt nikogo nie zabił. No ale skoro musimy się po prostu chwileczkę dogadać, bo już się dogadaliśmy, że jedna mała, druga duża, ale się okazało, że nie można.
A teraz nagle się dowiedzieliśmy, że jednak nie można zrobić takiej walki.
Więc porozmawiamy chwilę po prostu dziwo face to face, kurwa, a później znowu się będziemy nienawidzić, no.
Tak, spokojnie. <laughs>
Jakby co, jestem gotowy.
No bo tak trzeba, tak trzeba.
Najważniejsze, że walka się odbędzie.
Tak, walka się odbędzie na 100%.
Tak jest.
Dobra.
Daliśmy sobie słowo, no.
Subskrybujcie kanał YouTube z dzwoneczkiem, to tam na pewno wrzucimy po prostu materiał, gdzie objaśnimy zasady tej walki. Na naszych social mediach też jest. No i proszę cię, Sylwek, o to, żebyś ładnie, ceremonialnie zakończył tą konferencję.
I chciałbym też zaznaczyć, żeby tutaj Wiewiór nie był poszkodowany. Masz deklarację na kolejnej gali, na pewno walczysz, także... Słuchajcie, ale też brawa dla Wiewióra, ponieważ naprawdę pokazał duże jaja. Chciał wziąć pojedynek tydzień przed, także super.
Mam nadzieję, że kiedyś dojdzie do walki między nami w K1.
Najważniejsza walka.
Kurwa, chciałbym strasznie.
Polak.
Może dojdzie, ale wiesz, jak będę w przygotowaniach.
Podsumowując. Słuchajcie.